Siemanko, z tej strony Abuczek. Dobra, Abuk. A dziś gramy w City Tycoon. Nie mini, tylko City Tycoon. Dobra, hmm, na początku... A, pamiętajcie subskrybować, lajkować. Dobra, na razie kupujemy sobie... Uuu. Ciekawe. Hmm. O, dziesięć złotych. Znaczy pieniędzy. A to jest chyba dużo więcej pieniędzy, czyż nie? Tak, kupujemy ścianę. Hmm. Ładna. Szczerze powiem, ładna. Tu, a, tu jest teleportacja. Tu są jakieś pusty. Ja jestem czerwonym jestem. Eee. Dobra, liczę na coś, na inne miasto, ale no nic. Teraz będę dostawać więcej gotóweczki. Tak, dużo szybciej gotóweczka idzie. Hmm, uuu, jakaś piękne drzwi. Jeszcze ostatni worker za czterysta. Ale tu jest podłoga za co? No to dobra, kupimy. Ej, no. To wygląda... E, czekajcie. Dobra, jestem już z powrotem. E, moja siostra chciała mi coś pokazać. Dobra, tutaj mamy drogę te, za sto, sto pięćdziesiąt. Ale przypomina mi się taką jedną grę, którą grałem jeszcze zanim nagrywałem odcinki. Hmm, to jest piękna gra. Kiedyś wam pokażę, jak ją rozbudowałem. O, tu jest jeszcze dywan. Dobra, kupimy. Jaki piękny dywan. No, czerwony dywan oczywiście dla mnie. <laughs> Tu jest coś za dziewięćset, ale idę kupić drogę. Mm. Dobra. Wow. E, co to jest za kasa? A, robuxy. I co? I tu będzie to jeździć? Hmm. Bój raz. Tak, bój trok za tysiaka. Czyli co, będzie tutaj coś jeździć? Dobra, no fajnie, podoba mi się. Gdzie będzie coś jeździć? tysiąc sto czterdzieści kasiorki. I bam. A. Nie, to mój samochód. O jest. E. Nigdy nie potrafiłem jeździć.
Dobra, nie potrafię jeździć samochodem. Wiecie to. Co? Ej, proszę to... E, czekajcie. Ja muszę się zresetować. Ej, bo to ja nie chciałem tak wyglądać. No nie chciałem mieć tego. O, właśnie. Ojej, o. No nie mówcie, że aż tak rozbudowane to miasto. Wow. No po prostu wow. No, ale jak widzicie, gra... E, czekajcie, ja to wyłączę. Wow. Dobra, jedziemy, jedziemy. Dobra, jedź. Obręcze? A, końsy. Ej, tutaj wszystkie ma... Tutaj są w ogóle wszystkie te... E, wszystkie miasta. A do czego jest ta droga? O, tu jest jakiś wyścig. Cze... Red City. Teraz, ej, no to dobra, to teraz ja wrócę drogą. Tak wiecie, tak normalnie. Dobra, ile my jedziemy? A, ale jeżeli możemy zebrać coinsy. Jedziemy. Jakieś już... Uuu! Ojej. <laughs> Te. I po aucie. Jeżeli tu jest w chmurach, to znaczy, że tu będzie jeszcze samolot. Ja się już ciekawię. Tylko dlaczego mi tak jakaś, jakaś postać się wyblakła? Jakiegoś koloru nie ma. tysiąc dwieście kasy następna dróżka. Na początku to ja sobie tu zrespawnuję mi samochód. No chciałem, no żeby one same tutaj sobie jakieś auta jeździły. Tak, żebym mógł się włączyć do ruchu. No nic. Chyba na razie jestem jeszcze troszeczkę za biedny. Ile kasiorki się zebrało? O. Walls. To. Walls. Wall. Wild. Floor. Stairs. Pillars. Decorations. Teraz. Ja jeszcze całego domu nie zrobiłem. Jezu, ja chcę, zro- chcę zrobić cały dół.
Unlock after buying store. Dobra, co my mamy tu na górze? Ale nie, no teraz mi się przypomina właśnie ta gra. Dobra, ja idę kupić tą drogę. No Jezu, przydałoby się w ogóle jakiś speed. Nie no, samochodem trzeba tu jeździć. Bu- Buy parking lot? Okej. Parking jest. Teraz pewnie muszę jeszcze rozbudować tutaj środek. A, tędy nie wejdę oczywiście. Ciekawe, gdzie ja będę musiał jeszcze coś rozbudowywać. Nie no, na razie to ja górę rozbuduję. No bo jak mi każą rozbudować górę. Buy wall. W ogóle ściany stoją. O, i, na- i tutaj była najdroższa. Pokój za tysiąc. To, to czekajcie, to ja wezmę sobie kasę. Hmm. A nie, to je- jeszcze jedno piętro chyba. Będzie. Rails. Jezu, jeszcze jedno piętro. Tylko to tu w ogóle będzie po środku? Winda? Ej, a to jest chyba dach. Buy Handler. O, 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 czekaj, czekaj. Buy Pillars. Nie, dobra, sami tam. Oj, to wygląda jak bank zupełnie. Hmm? Buy Sign. Dobra, tutaj coś na dworze muszę porobić. Mm. Ej, no nie, no to zupełnie jest ściągnięte z takiej jednej gry. Hmm. Zupełnie wszystko tak samo, tylko że tu ludzie nie siedzą. Buy Sign. Hmm? A co ja kupiłem? Buy Expand Land za tysiąc osiemset. Dobra, ja się tak do domciu. Tak szybciej. tysiąc osiemset potrzebuję z mojego banku. Dobra, jest.
Buy expand lands. Oż. Buy park. Dobra, ja się cofam. A, mogę co dziesięć sekund używać teleportera. A, no dwa tysiące chcę. Hmm. Yy, o, dobra, jest, jest dwa tysiące. Kupujemy park. Jezu, jakie śmieszne znaki tu są. Buy park. No. Buy but. Co to jest? Dobra, nie wiem, co to jest, ale już mnie na to stać. Bilety do parku? What? What the... What? Ej, <laughs> ja się odwróciłem. Mm. Buy guy. Buy... Czekaj, czekaj. Słyszałem, jakby jakiś samochód przejeżdżał. Dobra, buy park wall. Hmm. A. Buy benches. Buy... Mogę siąść! Pamiętacie, jak w Zoo Tycoon nie mogłem siadać? A tutaj sobie mogę siąść. Jej! Uuu. Buy gate. Czekajcie. Ja coś zrobię, co jest zupełnie niedozwolone z prawem, ale to zrobię. A wy już chyba wiecie co. Ja jadę do parku samochodem. What? To jest zupełnie niedozwolone. Ale muszę coś zrobić. Dobra. Oj! Nie, no oczywiście, tylko ja tak potrafię. E, co? What the? Hmm. What the hell? Dobra, czekajcie. Hmm.
No i to się nazywa prawdziwy park. Hmm. Czekajcie. Dobrze, jestem już z powrotem. I tutaj trzeba kupić ściany. Na to już mnie, na to już mnie nie stać. Ale zaraz pojedziemy do fioletowego miasta. O właśnie. Nie, źle nie słyszeliście. Po, pojedziemy do fioletowego miasta, coś tam zobaczymy. Dziwne, w parku ros, rosną jagódki. No patrzcie, jagódki. Mm, tu są ławeczki kupimy, tu, to, tu jeszcze trochę roślin. Jeszcze tutaj. O, o. Mm. Mm. Zaraz, zaraz pojedziemy do jakiegoś parku, a mnie najbardziej mnie ciekawi fioletowy park, bo jest niby tym najsłabszym parkiem. Mm. I... I co nie? Buy benches, dobra. Buy fountain. Buy park light. Te... Kto tu przyszedł? Kto to? Jak on tu przyszedł? Jak on stąd wyszedł? To był jakiś złodziej. Czy w tej grze na serio mogą być złodzieje? Ej, nie. To musi być jakiś gość, bo zaparkował tutaj swój samochód. Jakby mnie w ogóle śledził. Hmm. Światła. Ej, no nie. Jaki piękny park. Czyż nie uważacie tak? Który został ukończony. A ja teraz nie wiem, co ja mam teraz kupić. O nie. O nie. O nie! Kolejna wyspa. Kolejna rozbudowa wyspy. E, na szczęście zarabiam więcej niż wcześniej i mnie na to stać. To nie kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy, to kosztuje dwa i pół tysiąca.
Co to jest? Ej, ale droga taka, że nijaka. No nie ma w ogóle żadnego połączenia. Bez sens. No czekaj, to kosztuje? Tam to kosztuje pięć tysięcy. Dałaś mi już pięć tysięcy, bo was... Bo was zwolnię. Nie no, wiem, wiem, że to się nie da zwolniać, ale... I, i, ale będę mógł usunąć tą grę. Nie no, oczywiście, że jej nie usuną, przecież... Mm. Kolejny automat. Nie, dobra, ja mam na chwilkę dość. Jedziemy teraz do fioletowego, do fioletowego miasta. Ktoś tam w ogóle stoi. Nie no dobra, ja się do fioletowego miasta nie będziemy jechać. Na razie to my sobie tutaj troszeczkę... Mm, zobaczymy, czy to... O właśnie, już można te y, okręgi zebrać. Bam! dwieście dwadzieścia. Bam! dwieście dwadzieścia. Bam! dwieście dwadzieścia. Bam! dwieście dwadzieścia. Bam! Bam! Dobra, teraz już będziemy wracać do swojego miasta. O, tutaj jest do niego most. Mhm. Dobra. E, jeszcze raz wsiądę. I jedziemy.
Głośno, ja nie słyszę telewizji nawet.
Dobrze, e, jedziemy dalej do naszego miasta. I... Jesteśmy u siebie w mieście. Jak tu pięknie.
Hmm, dobra, trochę zrobimy gotówki. Kana, co robisz? A zbierasz gotówkę teraz?
Nie,
Aha. A teraz ci coś pokażę. Kania, patrz przez tą dziurę. No ale... No chodź tu i popatrz. Siemanko, z tej strony Abucik. To, tamto auto było moje, a ja się kryłem za drzewem, to za twoim budynkiem.
No widziałam właśnie tak mówię.
No, a, a ogólnie e, to jest moja znaju, znajoma. <laughs>
Amina, jestem twoją siostrą, człowieku.
A dobra, to moja siostra. Wiesz, że to się Kamila nagrywa, co nie?
Tak, wiem.
Dobra, pa!
Ja będę youtuberem, ludzie!
Ja będzie youtubera, tak se wmawia.
Nie, nie będę.
No wiem, no wiem. Jak, jak będziesz chciała, to będziesz.
No i będę.
Wierzę w swoim.
Tak, tak, dobra. W ogóle zacznij mnie szpiegować jakoś. No to musisz wjechać samochodem na sam środek. O, co to jest? <laughs> Jest! <laughs> Ja wjechałem samochodem. Eee, nie. Co to w ogóle jest? Buy parking lot. E, tam dziesięć tysięcy to się ma te. Buy worker. A dobra, kupimy sobie. Co oni dają tam? Też gotówkę. <laughs> O, tutaj mogę kupić drogę. Burat. Za dwadzieścia ile? Ej, no to to jest przesada. dwadzieścia tysięcy? Hmm. Dobra, tak za chwilkę poczekamy, zaraz się widzimy. Dobra, wi wi widzimy się z... Dobra, przepraszam, znów się widzimy z powrotem, bo nie mogłem dokończyć słowa, bo siostra i tej pytania. Jak help? Hmm. Dobra, chyba moje auto trzeba ratować. Pu- jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jeszcze dywanik. O Jezu, teraz to zupełnie podraża. No jest tu jakiś gość. Mm. Uuu. No dobra, czekaj, znów się zachętuję, bo muszę siostrze wszystko wyjaśnić. No, już jestem znowu. Mm. Bardzo trudno mi jest was opuszczać ogólnie. Ja tego nie lubię. Ale wiecie, muszę siostrze pomagać. Jezu, temu samochodowi to nic się innego nie mogło stać. Eee, czekajcie, ja się zrespawnuję przy domku. Hmm.
No. Mm. Coś za piękny park. Tam cały czas czyjeś auto stoi. Mm. A mój samochód stoi tam, gdzie stał. No i dobrze. Hmm. Unlock after finishing stadion. Hmm. Hmm. Dobra. Tu są drzwi za pięć tysięcy w ogóle. Yeah. Mój włosy. O jas. Mój włosy, mój włosy. Mój pokój. W ogóle to ja sobie zarobię. Hmm. Na chwilkę musimy... Tam pojedziemy. Nie, dobra, jeszcze musimy odblokować. Hmm. Wiem! Dobra, ej, ja nie mogę teraz stąd wyjechać, na serio. I... Nie no, do... zawsze się da.
Słuchajcie siebie?
Tak? O Jezu, wiesz, znowu się...
A wiesz, że ja cię, ja, ja cię po prostu słyszę.
Aha.
A jesteś na odcinku.
Tak! No a, to pa pa!